Witamy Was serdecznie. Chciałoby się powiedzieć po długiej przerwie, ale w sumie jeden filmik już chyba jednak po tej długiej przerwie poszedł i tam nie przepraszaliśmy Was za to, że była taka długa przerwa, ale jednak trzeba chyba powiedzieć przepraszam.
Pozdrow. Nie.
No dlaczego nie?
Wszystkich przepraszam.
Widzicie? Ksiądz jest taki, że nie przeprosi. No wiadomo, że to trochę taka kurtuazja, ale bardzo szczerze mówiąc, po prostu nie mieliśmy czasu. Był to straszny czas przed świętami i chyba dlatego między innymi ten ostatni filmik o pracoholizmie. Ja to przynajmniej tak trochę z potrzeby serca i z aktualnej sytuacji zacząłem o tym mówić. No a druga sprawa, no po prostu Tomiak nie wrzucił dobrze filmików
Oczywiście, oczywiście.
<laughs> i tam na fejsie też nie było udostępnienia i to wszystko się tam rozjechało, ale no i tak robimy, nie?
Winny musi być. Mea culpa. Przepraszam. Najmocniej przepraszam. Zachowałem się jak
No już dobrze, dobrze. Wybaczamy i prosimy o wybaczenie. Nie, przepraszam, to jest akurat poważne zdanie i nie chcę się z niego śmiać, więc to tak tylko na marginesie.
szyderca, ty.
No właśnie, okropnie.
Jak pewnie sobie widzicie, jesteśmy w nowym miejscu.
Sobie widzicie?
Sobie widzicie? <laughs>
Ale się czepiam, nie? Przepraszam.
Jak widzicie, jesteśmy w nowym miejscu, ale o nim powie trochę Grzesiu, myślę, że trochę później.
Jesteśmy w nowym miejscu, tak.
A zaczniemy może co od świąt, nie?
Chcemy Wam życzyć wesołych świąt. Kropka.
Bo pewnie kiedy wrzucamy ten filmik, to już trwają święta, więc niech te święta będą dobre, pewnie inne, nie?
<laughs>
Niż zeszłoroczne i poprzednie, ale
Ale mimo to, że inne, to jednak to są te same święta.
te same święta i istota.
I chyba musimy sobie, tak, właśnie, istota jest ta sama.
Istota jest ta sama, nie?
Musimy sobie to przypominać. A nawet powiem Ci szczerze, Michał, nie wiem, czy w tym roku tę istotę nie jesteśmy w stanie odkryć trochę na nowo, trochę może inaczej, z innej strony, może głębiej nawet, nie?
Głębiej, bardziej. Mhm.
A co jest tą istotą? Według Ciebie?
Przyjście Pana, przyjście Boga, przyjście kogoś, kto był... No właśnie, to mnie zachwyca w Bożym Narodzeniu, że ktoś, kto był niedostępny, kto był odległy, niepojęty, staje się bliski, no, bliskość, nie?
Blisko.
Bliskość Boga. Właśnie przez to mnie chrześcijaństwo zachwyca, nie?
Mhm.
Że Bóg nie jest kimś odległym, nie jest ideą, ale jest, no.
Demiurgiem, który coś tam stworzył i sobie poszedł. No, wiesz co, no, ja podobnie widzę tę istotę tych świąt, aczkolwiek ostatnio chodzą za mną takie myśli, że my jako chrześcijanie często, okej, nie chcę mówić za wszystkich, nie? Powinienem powiedzieć za siebie. Więc ja, jako początkujący chrześcijanin, czy próbujący być chrześcijaninem, łapię się na tym, że generalnie bardzo często i długo w moim życiu tak naprawdę myślałem jak poganin.
Mhm.
Ale teraz mówię w takich kategoriach pogańskich, czy nie, że tam o, ci źli poganie, tylko w takich bardzo naturalnych. Takich, które właśnie mówią coś takiego. Jeżeli jest Bóg, to On jest gdzieś tam, nie? Ja muszę się nastarać, żeby mieć do Niego dostęp i jeszcze w ogóle muszę jakieś ofiary składać Jemu, przebłagać Go po to, żeby On coś mi dał. Chodzi mi o to, że to jest dla mnie taka naturalna religijność, która po prostu jest w człowieku bardzo często zakorzeniona i mam wrażenie, że od ludów pierwotnych była obecna.
I rzeczywiście pogaństwo w czystej postaci, nie?
Tak.
Tak, takie.
Chodzi mi o to, i teraz przepraszam, że może w świątecznym wydaniu wkładam tutaj znowu jakiś kij w mrowisko, ale mam wrażenie, Michał, że ten sposób myślenia, on często może się, wiesz, utrzymywać gdzieś tam z tyłu głowy, nie? Myślenie o Bogu, o Emanuelu, nie jako o Emanuelu, czyli Bogu z nami, tylko jako o kimś, kto jest właśnie gdzieś daleko, kto jest groźny przede wszystkim. Nie mówię o tym, że Pan Bóg nie jest tajemniczy i w pewnym sensie wzbudzający trwogę, nie? Tak, ale jeżeli to zostanie tylko na tym poziomie, to jest ktoś bardzo daleko, taki groźny właśnie, muszę go przebłagać, nie? Muszę, nie wiem, <laughs> prawie że zapłacić coś, tak, żeby on mi coś dał, żebym ja uzyskał to, czego ja chcę i on mi to da. No to to jest pogaństwo. <laughs> Po prostu jest pogaństwo, nie?
To znaczy dużo tego, nie? Dużo tego w Kościele, dużo tego w chrześcijaństwie. Niestety, to co ty mówisz, to się cały czas gdzieś to mamy, nie? W sobie.
Wiesz, moim zdaniem to wynika po prostu z tego, że każdy z nas potrzebuje ciągle nawracania się, nie? Potrzebuje nawrócenia. No i kiedy ja się nawracam, to wydaje mi się, że to nawrócenie też idzie po tej linii, że nawracam się z myślenia takiego dualistycznego, takiego jeszcze, że jest sacrum i profanum, bo też o to mi chodzi w tym wszystkim, nie? Że my wydzielamy w naszych głowach, w naszym myśleniu, że jest część sakralna, idziemy do kościoła, tam jest sakralnie, tak?
Mhm.
Wychodzimy z kościoła, tam jest profanum już. I przepraszam, że to powiem, ale to jest bzdura. <laughs> To jest po prostu bzdura.
Mhm, mhm.
Nie? Dla mnie to nie jest chrześcijaństwo. Jakby to, co, wiesz, pociąga mnie, co mnie przekonuje do tego, że to może być prawdziwe i chcę za tym iść, to jest właśnie to myślenie, czy to funkcjonowanie, kiedy ta granica zostaje zatarta. I dla mnie o tym są te święta. Tak?
Mhm.
Ktoś ultrasakralny, święty świętych, przychodzi do czegoś bardzo niesakralnego, bardzo sprofanowanego w cudzysłowie, to znaczy bardzo pospolitego, o to mi chodzi. Nie? Może nie sprofanowane, ale pospolite, czyli no, w ubogich warunkach się rodzi i jest...
Betlejem to pokazuje, nie?
Tak, nie?
Nawet to wcielenie pokazuje, czy to, co jakby teraz czytamy, kiedy jeszcze to nagrywamy, czyli wejście Boga w ciało, nie? Człowieka, Maryję, nie?
Tak, tak, wcielenie, nie?
I tak wcielenie w ogóle i potem właśnie te ubogie środki, ubogie ubóstwo.
Czyli w ogóle to, co uważamy za, nieraz za coś słabego, nie? Znaczy z jednej strony wiem, jest ten problem w świecie, że gloryfikujemy ciało i teraz wszyscy są tacy piękni i w ogóle
Ostatnio była taka dyskusja, wiesz, o przyjmowaniu na rękę. Boże, to jest największe, nie?
Ale poczekaj, ale poczekaj, poczekaj, właśnie, bo do tego pewnie też dojdziemy, nie?
No.
No właśnie, ale z jednej strony mamy to ciało, które też nie wiemy, jak je traktować, nie?
No.
Z jednej strony gloryfikujemy i po prostu najlepsi modele i w ogóle wszyscy chcą wyglądać jak tam jakiś super znany aktor, a z drugiej strony i mieć tam kaloryfery i tak dalej, <laughs> sześciopaki
Nie masz?
i z drugiej... <laughs> na twarzy. <laughs> Przepraszam. A z drugiej strony <laughs> to są właśnie nasze żarty, nie? Mówimy mądrze, mądrze i masz. Wydaje nam się, że mądrze, ale dobra.
Taka pani myje okno cały czas. Że tak chyba na nas patrzy, tu jak nagrywamy.
Tak? Fajnie, pozdrawiamy.
Dobra, ale to.
Tak. Czyli z jednej strony to ciało, z którym mamy problemy, nie? Chcemy je gloryfikować, a z drugiej strony wydaje mi się, że no tak, no ale to jest ta jedna skrajność, kult ciała, a z drugiej strony mam wrażenie, że jest totalnie inna skrajność, czyli tak naprawdę, być może stąd wynika ten kult, tak naprawdę nie akceptujemy tego ciała, bo uważamy je za bardzo słabe, nie?
Kult ciała, kult ciała. Nie? Zobacz.
Próbujemy cały czas je poprawiać i nie akceptujemy tego, że ono się kruszy, że tak powiem, że ono się starzeje, że są choroby, że no nie wiem, no cokolwiek, że coś jest nieidealne, nie? Mamy krzywe zęby czy cokolwiek. No i w tym wszystkim są takie dwie skrajności. I nagle to myślenie przychodzi ta idea, to nie, prawda, tak, w którą wierzymy, czy próbujemy wierzyć, że właśnie ten, który jest idealny, staje się tym, który jest tym, co uważamy za takie słabe i kruche, nie?
I wielu to przeszkadza. To się nie mieści w tych wyobrażeniach.
No tak, to jest skandal, nie?
Tak, skandal, to co biskup Ryś powiedział, skandal miłosierdzia, to w trochę innym kontekście, ale też o Chrystusie, nie?
To jest w jakiś sposób skandal. Tak.
O Bogu, który wpada w naszą kondycję. Ale mnie to zachwyca, bo ja czuję się, że on staje się, on przychodzi i solidaryzuje się z nami w swoim narodzeniu, w Bożym narodzeniu, nie? I to mnie w ogóle w chrześcijaństwie mnie to zachwyca i ja czuję się, że jestem, no właśnie, że jestem odnaleziony i zaakceptowany dzisiaj takim, jakim jestem, nie?
I wiesz, ja, tak jak teraz o tym mówisz, to sobie myślę tak, z jednej strony psioczę na to pogaństwo, nie? W naszym myśleniu, a z drugiej strony ja widzę, że ja sam jakby nie potrafię przyjąć tej prawdy, ona się wymyka po prostu.
Wymyka się, tak.
Wymyka się absolutnie, ale też bardzo trudno mi przyjąć, jakby wiesz, pozwolić tej wielkiej miłości, żeby mnie zaakceptowała właśnie takiego, jakim jestem w tej swojej słabej kondycji, nie? Że mam wrażenie, że wiesz, łapiemy się na tym, ja się łapię na tym, że ja bym chciał cały czas się jakoś tak prężyć, nie? I powiedzieć, Panie Jezu, najpierw ja się tak trochę naprężę i będę lepiej wyglądał. Nie mówię o zewnętrznym wyglądzie, też o takim moralnym, nie? I wtedy Ty do mnie przyjdziesz, nie? Mm-mm. Mm-mm. <laughs> Mm-mm. On przychodzi właśnie tam, gdzie jestem. Tu i teraz, nie? I mogę mu na to pozwolić, chociaż nie potrafię. I to jest jeszcze to takie napięcie, wiesz, które się tworzy między tym, że ja dochodzę do momentu, mówię, no nie potrafię tego zaakceptować i przyjąć ten skandal, że wielki Bóg staje się kimś bardzo małym i kimś bardzo bliskim i może być właśnie blisko mnie, nie? I że to jest, ja tak naprawdę może nawet czasami chciałbym to przyjąć, ale nie potrafię tego przyjąć i potrzebuję tej łaski, nie?
To nawet wiesz, to jest nawet jeszcze bardziej
Słuchaj, nie wyłączyłem komórki, znowu mi tam coś burczy, wiesz? <laughs>
standard. <laughs>
Standard, no właśnie.
Wiesz, to mi się wydaje, że właśnie to Boże Narodzenie pokazuje, że to jeszcze dalej idzie, jakby z jego strony, że on staje się totalnie zależny jako dziecko.
Tak.
Nie? Wchodzi w takie rzeczy, wiesz, o których my jakby za bardzo nie myślimy. Mamy tę, wiesz, tę ikonografię taką wyłuskaną, te obrazy, ale że on, że sikał w majty, że wiesz, było czego przewijać, że śmierdział i tak dalej.
Tak, wszystko tam świeci, złote, nie? No kupę robił, no.
I to nam, wiesz, my się zaraz naprężamy w drugą stronę, że jak możesz tak myśleć o Bogu, o Chrystusie, nie? A on właśnie, on stał się jednym z nas, nie?
Tylko że za tym idzie kolejna prawda. Czy takie przesłanie, ja bym powiedział, jakaś nadzieja, że właśnie to wszystko, co jest związane z ludzką kondycją, także ta siku i kupa, <laughs> jakkolwiek to brzmi, ale nasza fizjologia, nie? Że to wszystko, co jest związane z naszą ludzką kondycją, że to staje się przebóstwione.
No tak, tak.
Nie?
Dlatego Kościół mówi, że zbawienie dokonuje się w tych trzech punktach, nie?
Mhm.
Znaczy we wcielenie, przez wcielenie, nie? Nawet ostatnio były takie teksty w liturgii, że Bóg nas zbawia przez wcielenie, przez krzyż i przez zmartwychwstanie, nie? Znaczy On wchodzi jakby we wszystko, wszystko przebóstwia właśnie, nie?
Tak.
Bo to chodzi o to, jakby my myślimy obrazami, nie? Wcielenie to rzeczywiście solidaryzowanie się z nami na poziomie człowieczeństwa, biologii, fizjologii i tak dalej. A z kolei że zmartwychwstanie, jak on schodzi do piekieł i jakby całe tak, do otchłani i wyciąga Adama i Ewę, czyli całą historię przebóstwia, nie?
Do otchłani, nie?
Można by powiedzieć, nie? On wchodzi i po prostu robi tam, tak jak tu remont, odnawia, przygotowuje coś niesamowitego, nie?
Tak, tak. To co prawda jest trochę inny temat już, jeżeli mówimy o samym zbawieniu i tym misterium paschalnym, nie? Ale ja to tak sobie trochę wyobrażam, że wiesz, ten pierwotny zamysł Boga, ten raj, to była taka wersja raj 1.0, <laughs> nie? Natomiast to, i to jest jakby błogosławiona wina, nie?
Mhm.
Czyli to wszystko, co do czego to wcielenie doprowadziło później, no to to, że po męce i zmartwychwstaniu Chrystusa, no my możemy wierzyć w raj 2.0. <laughs> Nie? Czyli to przebóstwienie jest jeszcze czymś lepszym niż to, co było pierwotnie zamyślane, nie pomyślane.
Tak. Właśnie, to jest ciekawe, że
Czyli, że mimo grzechu, który nas sprowadza na dół, to później to, co zrobił Chrystus, może nas wyprowadzić jeszcze, nie powiem wyżej, bo to nie jest dobre słowo, ale bliżej może, nie?
tak.
Że bardziej nas przebóstwia.
To nam pokazywał ksiądz Częsz na wykładach, że właśnie to, że zbawienie to nie jest powrót do raju, ale to jest właśnie wciągnięcie człowieka na taki poziom, o którym nawet nie marzył, nie?
No o tym więcej się mówi w teologii prawosławnej, nie? Wschodniej, o tym przebóstwieniu, ale u nas też jest to obecne, dlatego mówimy w egzultacie błogosławiona wina, nie?
Przebóstwienie, no. Jest. Tak.
Okej, ale wróćmy do świąt Bożego Narodzenia.
Może teraz na poważnie życzenia.
Albo jeszcze jak zrobić to w domu.
Jak to zrobić w domu?
Trochę tak, wiesz, praktycznie, technicznie, nie? Bo wiem, że
Wiesz co, to zanim praktycznie i technicznie podzielę się czymś, co zmajstrowaliśmy z katechetami i nie tylko katechetami w naszej szkole. Zrobiliśmy takie nietypowe jasełka online. Może byśmy mogli je podpiąć tam pod postem? Nie wiem, czy już nie, chyba nie możemy, bo to jest tak typowo jakby pod szkołę. Nieważne. Zobaczymy, może coś da się z tym zrobić. W każdym razie zrobiliśmy takie nietypowe jasełko online, gdzie chcieliśmy najpierw przez może takie żartobliwe szukanie tam gwiazdy i tak dalej, pokazać, że właśnie my szukamy bardzo często. Szukamy tego czegoś, tego kogoś, kto da nam odpowiedzi, kto wypełni nas i da nam jakiś sens. No i to jest jakby słuszne szukanie, nie? Ale bardzo możliwe, że nie znajdujemy tego kogoś przez to, że cały czas szukamy, że biegamy, że się nie zatrzymujemy w i teraz, w tej codzienności, która już jest. I o to mi chodzi, kiedy mówię, wiesz, że cały czas dzielimy na sakrum i profanum, że nie widzimy tego, że Bóg jest właśnie w naszym domu, który być może jest nieposprzątany, może tam, nie wiem, nie wyszły nam potrawy wigilijne, nie? Wszyscy się kłócą wcześniej, nie?
taka nerwówka zawsze w domach jest, nie?
W tej nerwówce, ale pal licho tę nerwówkę, bo moim zdaniem, no dobra, możemy się starać, żeby jej nie było, ale ona i tak pewnie po części będzie.
My się śmialiśmy, że Krystynie, czyli naszej mamie Krystynie się włącza agresor. <laughs> Dzień przed świętami w ten dzień, no.
Naprawdę? Jej się może włączyć agresor?
No, myśmy się śmiali zawsze, mama, agresor ci się włączył, <laughs> wyluzuj, nie?
Nie wierzę w to. Nie, poznałem mamę Michała i nie wierzę w to, że agresor może się jej włączyć.
Ja wiesz, to wtedy trochę tak próbowaliśmy zamienić śmiech, nie? Ja mówię, mama, ja wychodzę, jak agresor się skończy, to zawołaj mnie, nie?
No i dobrze.
<laughs> Wiesz, tak próbowaliśmy jakieś szukać sposobów rozładowania tego, nie?
No, rozumiem.
Bo to było taki irracjonalny stres, no wiesz, bo idzie za wiele Wigilia, nakręcamy się.
Tak. I zobacz, nakręcamy się, nakręcamy i w sumie nie wiadomo czym, bo już się nakręcamy, więc już właściwie, no, o co chodzi.
No, no.
<laughs> Ale chodzi mi o to, że w tej całej nerwówce, nie? Która może wyjść, nie będzie idealnie, nie? Będzie jak będzie.
Mhm.
Raz lepiej, raz gorzej. Ale właśnie tam jest, tam może być Bóg. Tam może być nasze Betlejem. Że w tym takim ubóstwie moim, nie? On tam może przyjść. No kurczę, nie wiem. Ja chcę w to wierzyć po prostu, nie?
Mhm.
Bo czasami jak sobie myślę, no kurczę, tu jest słabo, tu słabo, no to co tu zrobić? No nic, no. Mogę to wypierać i próbować żyć jakąś iluzją, że nie wiem, kiedyś jak się mocno postaram, będzie idealnie. I oczywiście to nie znaczy, że nie mam się rozwijać, nie mam się naprawiać, źle, nawracać, nie?
Mhm.
Ale mogę próbować robić to, co jest w mojej mocy. Natomiast no, pozostaje duża przestrzeń, gdzie chyba ja po prostu mogę przyjąć. Nie? Przyjąć też miłość, przyjąć przychodzenie. Być może w tych wątpliwościach nawet.
Czyli co, uważność? Uważność w codzienności?
Ja bym powiedział tak, ja bym powiedział uważność, momenty zatrzymywania w codzienności, ale też taka trochę wewnętrzna zgoda na to, że właśnie w tym, co mamy, tak jak jest, Że nie musi być lepiej.
Momenty zatrzymywania się? Dbania o to.
Nie muszę uciekać jakby w taką, wiesz, alternatywną rzeczywistość, że kiedyś tam jeszcze będzie, nie, ta 12. potrawa, nie, a dziś jest tylko 11, no, cokolwiek, nie? Że to nie musi być to kiedyś.
Zgodzić się na ten stan dzisiaj.
Tak. To jest coś, czego ja sobie też życzę.
Mhm.
Może Michał tobie też, ale nie wiem, czy ty nie jesteś dalej na tej drodze.
Też.
Natomiast no, taki komplement miał być. W każdym razie sobie też tego życzę, no i wam, żeby zgodzić się na siebie w tym wszystkim. Nie? Że jednak tej takiej, ktoś by powiedział, banalnej prawdzie, czy w banalnym przekazywaniu życzeń, że uczyńmy z naszego serca tę stajenkę, to co czasem dzieciom się mówi, no tak, ale tam jest głęboka myśl zawarta, nie?
Tak. Tak.
Że tak naprawdę, że tutaj się może ktoś urodzić, nie?
Znaczy, że wiecie, bo też tak. Życzymy wam tego właśnie, żeby tego, co te święta niosą, czyli że Bóg przychodzi do ubogiego świata i On w nim znajduje swoje miejsce i go rozpromienia. Powoduje, że ten świat doznaje właśnie, to jest duże słowo, zbawienia, nie?
Tak.
Światła, nie? Zresztą my tych imion używamy w stosunku też do Jezusa, nie? Że On jest światłem, On jest życiem, On jest prawdą, nie? I On właśnie wchodzi w ten świat taki, jak jest, nie? Mroczny, ubogi, nie? Świat, w którym jest kiepsko.
Tylko tak sobie myślę, wiesz, to jest ważne też, że jednak on przychodzi w ciszy, po cichu.
Tak.
W sensie można go nie zauważyć. Można. I może to jest jeszcze ten drugi element, którego życzymy, czyli tego zatrzymania, to co powiedziałeś, tej ciszy.
Zatrzymania.
Nie?
I może epidemia właśnie nam w tym pomaga.
Może ona nas zmusza do tego wręcz.
Tak.
Nie?
Czy te wszystkie obostrzenia i tak pomstujemy na to, nie? O, nie możemy pojechać, nie możemy wyjechać. O, ale właśnie może to jest szansa, nie?
Może to jest szansa. Dokładnie tak.
Wiesz, ja od iluś lat już jeździłem zawsze od razu, wiesz, drugie święto, już pakowanie i z młodzieżą, ze studentami na narty, na tezę. A w tym roku nie jadę i mam taki luz. Już się poumawiałem z kilkoma osobami, wiesz, na jakieś spowiedzi generalne, na rozmowy, bo mam na to czas, nie? I mam czas, mam troszeczkę dla siebie też, nie?
No widzisz.
Na morsowanie.
No.
<laughs> <laughs> Próbujemy morsować.
Próbujemy.
Tutaj styl holenderski, a ja tutaj na tego, jak?
Na jeńca.
Na jeńca. <laughs> No.
No tak naprawdę ja też zaczynam, nie? A propos morsowania, ale
Taki cwaniaczek.
teraz już, no właśnie, nie?
A spróbujcie, bo to fajne.
To jest takie... Nie, to wszystko ostrożnie, no bo to wiesz, jak ktoś ma, że jeszcze będziemy odpowiedzialni za kogoś, kto mówi, dobra, dobra, oni powiedzieli, to ja wchodzę.
<laughs> Nie, tak. Nie róbcie tego, nie.
Nie, no jeżeli oczywiście ktoś ma problemy jakieś tam, nie wiem, z żylakami, krwią i tak dalej, no to wiadomo, że zawsze trzeba to zbadać, ale jest to tak na marginesie fajne doświadczenie tej zimy, to tak się dzielimy przy okazji.
Także te życzenia nasze myślę, że wybrzmiały tutaj.
Myślę, że tak.
Trzymajcie się tam i pięknego czasu, naprawdę. On naprawdę może być jakby zwyczajny, niezwyczajny. Znaczy, to można w tej zwyczajności, nawet nie będzie tych gości, nie będzie spotkań, odkryć w tym roku właśnie Przychodzącego.
Przychodzącego, ale też może będziemy mogli odkryć ten kościół domowy. Nie?
Tak.
Mamy problem z kościołami, w sensie no, będzie ciasno, albo czasami nie da się, nie?
Pasterki, masakra w tym roku, nie?
No właśnie, co z tymi pasterkami, nie?
No, potem spokojna msza, limity, mamy te ograniczenia, problemy, ale właśnie, żeby w domu, może na wzór właśnie Betlejem, stajenki, czyli u siebie w domu, tam gdzie ty się znajdujesz, tam zgódź się na to, że on tam przyjdzie.
Tam też jest kościół, nie?
Że tam jest możliwa ta komunia duchowa, o której Kościół mówi już w Soborze Trydenckim i wiesz, i twoja osobista, prywatna modlitwa, tam może po prostu spokojnie się odbyć, nie?
Dokładnie tak. Czyli jeszcze inaczej mówiąc, już kończąc ten temat, sakrum nie tylko jest w świątyni, która jest wbudowana gdzieś tam w Poznaniu sobie, w twojej parafii, tylko sakrum jest w twoim domu, nie?
Mhm.
W naszych domach.
Tak, tak.
Po prostu. Tam jest sakrum. No dobra, to tyle, jeśli chodzi o życzenia. Natomiast tak płynnie przechodząc trochę do tego miejsca, gdzie my jesteśmy, jak się za bardzo rozgadam, to mnie zatrzymuj, ok?
Już miało być 15 minut.
Znowu nie udało się, no ale to nic. Słuchajcie, dwa słowa, okej, parę zdań. Jesteśmy w takim ciekawym miejscu, które nazywa się Łącznik. Oficjalnie to miejsce jeszcze nie jest otwarte, ale już jest prawie gotowe, można tak to powiedzieć. Właściwie jest gotowe na to, żeby tutaj te osoby, które mają przyjść, mogły przyjść. Cały problem polega na tym, że mamy pandemię, mamy ograniczenia, więc nie możemy jeszcze tego łącznika tak swobodnie otwierać. W ogóle nie możemy właściwie go otwierać, ale on jest. I to, że jest, to jest dla mnie w ogóle <laughs> jakimś cudem. Dzięki wielu ludziom, którzy ci ludzie pociągnęli jakby tutaj i remont, i jakoś tę sprawę dogadywali, ale można powiedzieć, że dostaliśmy trochę ten łącznik jako prezent z nieba. To jest jakiś cud. Dostaliśmy, to znaczy mam tutaj na myśli łącznie trzy organizacje, najbardziej Asię i Fundację Odzyskani, którzy to no, robią świetne rzeczy z młodzieżą w postaci różnych warsztatów, doradztwa zawodowego, spotkań z psychologiem przy kawie i tym podobnych rzeczy. No i oni bardzo szukali miejsca dla siebie i nagle się okazało, że to miejsce się pojawiło na horyzoncie. No i w jakiś sposób można powiedzieć, że zaprosili też nas, to znaczy jeszcze inną organizację Young Life, która też pracuje z młodzieżą, i Sociomovens, z którego ja pochodzę, też praca z młodzieżą, ale bardziej w takim nurcie no, jakichś charytatywnych akcji, takich projektów społecznych. I to wszystko razem okazuje się, że no, faktycznie po prostu mamy miejsce, gdzie będziemy mogli z tą młodzieżą się spotykać i robić różne dobre rzeczy. To miejsce, wydaje mi się, że też no, zrobiliśmy całkiem ładnie, w sensie no, dzięki też pomocy różnym ludziom, różnych ludzi, też pomocy tym, którzy wpłacali na naszą zbiórkę, faktycznie myślę, że wyszło nie najgorzej. A mówimy o tym dlatego, że po pierwsze, Chcemy trochę się podzielić radością. Po drugie, powiedzieć, że będzie już niedługo otwarte takie miejsce dla młodych, którzy być może będą chcieli przyjść na takie warsztaty, na przykład właśnie dziennikarskie, albo warsztaty komiksowe, albo warsztaty doradztwa zawodowego, czegokolwiek. Może będą potrzebowali rozmowy z psychologiem, bo chcemy, to jest ważna sprawa, bardzo potrzebna dzisiaj, chcemy tutaj też otworzyć no, taki, można powiedzieć, gabinet, czy po prostu miejsce, gdzie będzie można z psychologiem porozmawiać, uwaga, za darmo. W sensie, że młodzi będą mogli to zrobić za darmo, ale do tego też potrzebujemy sponsorów. I to jest trzecia rzecz, o której chcieliśmy powiedzieć. Jeżeli ktoś by był zainteresowany jeszcze tym miejscem, tym dziełem, które rusza i chciałby w jakiś sposób pomóc właśnie tę ideę chociażby tych warsztatów, które też chcemy robić jak najbardziej za darmo, albo jakichś takich projektów społecznych, albo w ogóle przestrzeni, gdzie młodzież będzie mogła przyjść i, nie wiem, porozwiązywać lekcje, pograć planszówki, albo też porozmawiać właśnie o jakichś ważnych tematach, czy z psychologiem, czy z któryś z nas, jako z pedagogami, czy po prostu ludźmi, którzy też pracują z młodzieżą na co dzień, to jest taka możliwość, to jest ta przestrzeń. Jeżeli byście chcieli, to podłączamy, podlinkujemy tutaj no, zbiórkę jeszcze na łącznik. Wiele rzeczy się już udało zrobić, udało się kupić, ale no jeszcze parę rzeczy by się przydało. Nie? I też faktycznie, tak jak mówię, będziemy potrzebować pieniędzy na to, żeby wiele dzieł tutaj działo się po prostu dla młodych za darmo, czyli chociażby, żeby opłacać tego psychologa. Nie?
Wszystko myślę, że będzie w komentarzach. W komentarzu link i informacje. W ogóle, wiecie, to jest przepięknie. Ja to widziałem tylko z filmików Asi, która tu wrzucała, takie chodziła, oprowadzała i opowiadała. A dzisiaj jestem tu pierwszy raz i jest cudowne, cudowne miejsce, wiecie, w ogóle w centrum miasta i duże, piękne, wyremontowane pomieszczenia, kuchnia, można tu kawę wypić, w ogóle posiedzieć. Nie, to pomieszczenie jest takie, wiecie, ta jedna z kanap, sof, które tutaj się znajdują, chillowe, sobie siedzimy i też naprawdę rewelacja i ja myślę, że nie wiem, jak my byliśmy w takim wieku, podstawówka, liceum, gimnazjum, to było nieosiągalne coś takiego, nie?
To jest tak zwana chillownia, czyli można się wychillować.
To niesamowite, że wiesz, ja rok temu spotykałem się z ludźmi o takich wspólnych pragnieniach, żeby w Poznaniu powstało takie centrum chrześcijańskie, wyznaniowe, jakiś dom modlitwy, ale takiej permanentnej, dom, do którego ludzie będą mogli przychodzić. To byli też bardzo bogaci ludzie, którzy mówią, wybudujemy to, Pan Bóg da pieniądze, nie? Znajdziemy działkę, wybudujemy od podstaw. I nagle powstają takie dzieła, jakby bardzo oddolnie, to jest jedno z nich, że to się dzieje samoczynnie, że Pan Bóg odpowiada na pragnienia ludzi. Jestem o tym przekonany.
Chyba tak, no.
Nie?
Ja myślę, że to są też jego pragnienia.
Tak.
Ale co jest ważne, to jeszcze tego nie powiedziałem. Chcemy, żeby to miejsce było bardzo otwarte. To znaczy, to nie jest tak, że tutaj będzie mogła tylko młodzież chrześcijańska przychodzić. Absolutnie. Więc jeżeli na przykład wiecie o tym, że wśród waszej, nie wiem, rodziny, znajomych są tacy młodzi, którzy może potrzebują jakiejś grupy, żeby się odnaleźć, to my zapraszamy. Nie? To jakby absolutnie tutaj nie jest tak, że to jest jakieś wyznaniowe miejsce. I No tak, tak chcemy.
Bo człowiek jest...
Tak chcemy po prostu spotkać się w ogóle z jakimkolwiek każdym człowiekiem, nie?
Mhm.
Dobrze, tak. Ja się bardzo cieszę, że to miejsce powstało i powstaje. Jeżeli chcesz nam pomóc w powstawaniu takich miejsc, to, czy konkretnie tego łącznika, to tak jak Michał powiedział, tam będzie coś podlinkowane, będzie w komentarzu. I tyle. Bardzo też dziękuję przy okazji wszystkim tym, którzy się już włączyli w to dzieło. Mam tu na myśli i diecezję, i biskupa Szymona, i Asię Mazur, i też młodych, czy z Young Life'u, czy z Odzyskanych, czy z Sociomovens, którzy tak naprawdę wyremontowali to miejsce. Bo to, że ono jest pomalowane, no to 80% czy 90% to jest zasługa też młodych po prostu, którzy już się tutaj zaczęli angażować. To taki prezent, który dostaliśmy na święta, więc dzielimy się nim.
Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Wszystkiego dobrego. Myślę, że odezwiemy się w nowym roku, czy...
A może zaśpiewamy coś na koniec? Przybieżeli... Dobra.
I go zleli.
<laughs> Przestań.
<laughs> W tym pingwiny z Madagaskaru.
Nie no, bo nie macie kolendy w tym roku.
No.
Nie macie kolendy w tym roku.
Przybieżeli i go zleli.
Naprawdę? Nie, to już wytnij, wiesz.
No to był taki... Nie.
<laughs> Nie, naprawdę, Michał, znowu. Było dobrze, dobrze. Pozdrawiamy, bo teraz, no, odjedziemy już.
Nie jest to takie mocne, nie? Bo to tu trochę tak daje. Jakbyś kręcił portretówkę jakąś, nie?
Mhm.
Dobra.